Siema, w tym filmie będziemy wysadzali tą oto bombę. O tą. Dobra, to zaczynamy. 3, 2, 1. Lepiej się trochę oddalę, żebym nie miał lagów. Łoja, ale walnęło. Błahahaha, błahaha, ale wysadza, ale robi bum bum wszystko tutaj. Ale robi bum bum. Ja, jeszcze noc się zrobiła do wszystkiego. Łoja, ale tu się krater robi, jakieś tornado z TNT normalnie się tu zrobiło. Ale wszystko wysadza. Ja. A świnie fruwają, robią fru świnie. Ja, ale wszystko wysadza. Dobra, jak widzicie, wszystko się tutaj wysadziło i zrobił się jeden wielki krater. No to w tym filmie byłoby to na tyle. Elo.